Cześć kochani, wreszcie się widzimy w paskudnym świetle. Jesteśmy przed wyjściem do szkoły i w całkowitym bałaganie, a ja chciałam Wam pokazać całą stylówę i nie da się Was tak ustawić, ale właśnie zszedł mój syn już gotowy do wyjścia, to Wam pokażę, bo on mnie nagra. Dobra, jestem dzisiaj taka jesienna, sweterek, na to zakładam skórzaną kurtkę. Przepraszam, tylko pokażę się. Spódniczka w kratę z tamtego roku, rajstopy z Action i te buty. Ignaciu, weź na dół, żeby buty było widać. To są buty ze Stilli i mam dla Was kod rabatowy, ale chciałam Wam pokazać, jak na nogach wyglądają. Dobra, my uciekamy do miasta i odezwę się do Was, jak wrócimy. O, wow, powiem Wam, że ledwo żyję. Jestem wykończona, jest 10:37, a za 5 dziewiąta byłam w domu. Ja dopiero skończyłam nagrywać dla Was food haul, bo stwierdziłam, że jest troszeczkę nowinek, chciałabym pogadać o cenach mięsa, cenach napoi, o takich, tych właśnie, których nie powinniśmy kupować. No ale dobra, nie o tym, w tym food haulu zobaczycie i zdrowe, i niezdrowe, czyli tak jak normalnie się odżywiamy w domu. No i co? Zaraz usiądę troszeczkę z Wami pogadam, bo chciałabym pogadać o włosach, chciałabym pokazać Wam, co zamówiłam sobie na Allegro. Słuchajcie, ja oznaczyłam ten film, że jest ze współpracy, dlatego że otrzymałam dwie pary butów ze firmy Stilli, znaczy sama sobie je wybrałam. No i uważam, że muszę tutaj zaznaczyć, że jest to w jakiś sposób współpraca, może niepłatna, no ale jednak jakaś jest. I ja te buciki pokazałam na Instagramie, ale tutaj też Wam je chcę pokazać, bo naprawdę tam ceny są mega kosmicznie niskie. Naprawdę do stówki też kupicie fantastyczne buty. A ja mam jeszcze kod zniżkowy minus 10% aż do końca grudnia. Może skorzystacie po prostu, więc dlatego oznaczyłam ten film. Ja Wam tylko pokażę butki, to są tylko dwie pary. Jedne miałam dzisiaj na sobie, a drugie po prostu pokażę w ręce.
I tyle. Dobra, ale nie przedłużam, muszę ogarnąć ten Saigon jeszcze po tym nagrywaniu i wymyślić coś na obiad. I później usiądziemy na spokojnie, pogadamy, pokażę Wam co nieco. Dobra, więc do zobaczenia. Dobra. Słuchajcie, paznokcia połamałam, jasna cholercia. Krótkie mam, ale już taki ładny kształt miałam, a teraz połamałam. No ale cóż, tak to właśnie jest. Lakier się zdarł i od razu ten paznokieć osłabiony. Ja nie chodzę w ogóle, znaczy nie maluję paznokci, ale cały czas mam na sobie odżywkę tą z Regenerum, uwielbiam ją. Swoją drogą. Paznokcie rosną jak szalone, naprawdę co jakiś czas muszę je skracać, więc widać, że działa. No i naprawdę te paznokcie są wzmocnione, a tu właśnie, o, po malowaniu paznokci się narobiło. Dobra, zmyję sobie przy Was ten lakier, bo po prostu nie mogę na to patrzeć, bo już lepiej mieć niepomalowane paznokcie niż takie obskurnie odrapane. I zaraz Wam pokażę właśnie co nieco. Jeszcze chciałam poruszyć jeden temat, ale to może za chwilę. Słuchajcie, jeżeli chodzi o buciki, które właśnie Wam pokażę, zaraz pokażę Wam drugą parę tych butów, bo zamówiłam, wybrałam sobie dwie pary. Jedne to te ciężkie takie mokasyny, które dzisiaj widzieliście na nodze, a drugie to takie typowe śniegowce, takie trochę jak ugi, ale jednak takie na grubej podeszwie. Teraz mega modne. I nie powiem szczerze, że te buty mi się tak strasznie podobają, ale tak wizualnie jak się na nie patrzę, ale na nodze mega mi się podobają. I już widziałam dwie dziewczyny w takim modelu buta i jak się Stilli do mnie odezwało, żebym sobie buciki wybrała, to od razu wiedziałam, że jedne będą takie, a drugie właśnie takie bardziej do sukienek. Zostawiam Wam kod rabatowy w opisie, do końca grudnia macie minus 10%. Dobra, ale o tym zaraz. Wiecie co, może ja zaraz sobie pozmywam te paznokcie, bo już bym chciała pokazać te parę rzeczy, a tutaj widzę, że trochę mi zejdzie, bo były takie drobinki brokatu, a wiecie, jak się zmywa brokatowy lakier? No, chyba wiecie. Dobra, więc jedna ręka po części. Pokażę Wam te buciki drugie. To są właśnie, o, takie ciężkie śniegowce. Bardzo mi się kolor podoba i one są na takiej grubej podeszwie. Mega cieplusie, słuchajcie, w środku. Ja mam rozmiar 39, a moja długość stopy ogólnie to 25,3. I zamówiłam 39 i są idealne i jedne, i drugie. I te czarne, w których dzisiaj wędrowałam, są mega, mega przewygodne. Dobra, już Wam pokazuję, co zamówiłam na Allegro. Zamówiłam wszystko do zrobienia kalendarza adwentowego mężowi. Też Wam zostawię linki, tutaj żadna współpraca ani reklama. Chociaż jednak trochę mam ochotę zrobić reklamę, bo wyobraźcie sobie, że co roku, to już trzeci rok z rzędu, jak robię mężowi kalendarz adwentowy, trzeci rok z rzędu siedzę na Allegro i szukam torebek takich, w które można by było powiązać właśnie rzeczy. Pierwszy zakup był zakupem nieudanym, ale to tylko z tego względu, że torebki przyszły piękne, ale ja nie popatrzyłam dobrze na wymiary i one były dla mnie ciut za małe i domawiałam wtedy większe. Już w następnym roku wiedziałam, jakiej mają być mniej więcej wielkości i byłam bardzo zadowolona. Były takie, raz wybrałam proste, w tym roku, rok wcześniej takie z reniferami, a teraz słuchajcie, jeszcze większe zamówiłam, bo chciałabym, żeby zmieścił się tu zarówno żel pod prysznic w jednym okienku, jak i głupi batonik. Rozwinę.
A czemu powiedziałam, że troszkę mam ochotę sprzedającemu zrobić reklamę? A to z tego względu, że wyobraźcie sobie, że sprzedających różne torebki papierowe jest multum na Allegro. Natomiast za każdym razem, jak coś mi się spodoba i już wrzucę do koszyka i dopiero wtedy zobaczę, jak się nazywa sprzedający, stwierdzam, że co roku kupuję u tego samego, więc to musi coś w tym być. I wybrałam torebki 30 sztuk, dlatego że one były popakowane po 10, no mi potrzeba 24, ale wiadomo, że wszystko się może wydarzyć. I myślę, że są w ogóle fajne, żeby prezenty nawet w nich dawać, bo tak wygląda pojedyncza torebka. To jest taki zwykły szary papier i mamy tutaj Merry Christmas. No i co? O, całkiem spora ilość, więc zamówiłam te torebki. Ja będę mogła tutaj sznurkiem przewiązać. Dodatkowo właśnie u tego sprzedającego kupiłam sznurek, który super się sprawdza do wszystkich ozdób świątecznych. Nawet prezenty pakuję w takie coś, do tego wkładam na przykład kawałek prawdziwej igiełki, w sensie jakiegoś świerka i mamy pięknie spakowany prezent. I u tego samego sprzedającego kupiłam naklejki, które są piękne i urocze i właśnie będą zdobiły ten kalendarz, ale też oznaczały każdy jeden dzień, który tam mój mąż ma otwierać. Ja nie wiem, czemu mnie to raduje. Ostatnio ktoś mi zadał pytanie w komentarzu, czy ktoś mi robi kalendarz adwentowy i nie wiem, czy to był przytyk, czy to było po prostu pytanie. Ja tam nic absolutnie nie neguję. Ale no nie, nikt mi nie robi kalendarza adwentowego, ja sobie co roku kupuję jakiś kosmetyczny, natomiast w ogóle nie wymagam, żeby ktoś mi robił kalendarz adwentowy, ani sobie tym trudził głowy. Mój mąż nie ma czasu na takie głupoty, taka prawda. A co dzieci mają mi kalendarz adwentowy zrobić? Dla mnie to jest ogromna przyjemność i pisać te wiersze do kalendarza adwentowego, i robić zakupy do kalendarza adwentowego, i chować te niespodzianki po domu, i patrzeć na radość męża, jak otwiera te niespodzianki. To jest po prostu moje takie kocham Was. I już. I jeszcze, dobra, więc zamówiłam sznurek, te torebki, naklejki i dodatkowo wzięłam ten papier do pakowania prezentów, bo to jest fajny papier ze względu na wielkość, bo mamy tutaj aż 5 metrów na 70 centymetrów i myślę, że ten papier plus dwa te z Actiona, które kupiłam, w zupełności wystarczą, żebym wszystkie prezenty spakowała, te foremne, bo nieforemne pójdą w torebki prezentowe. Ale zamówiłam też Ignasiowi, słuchajcie, na Vinted koszulę już świąteczną na Wigilię. Nasza Wigilia jest w tym roku, nasze święta w tym roku są granatowo-czerwono-białe. I co prawda ja będę miała zieloną butelkową sukienkę, ale myślę, że ten kolor zawsze pasuje na święta. Córce zamówiłam granatową sukienkę z H&M-u, też z Vinted. Przepiękną, nie mogę się doczekać, aż przyjdzie. A synowi, słuchajcie, koszulę i przyszła przepiękna, o tak spakowana w taką torebkę, która notabene mi się przyda. Ale koszula wygląda jak nówka. W sumie mnie to nie dziwi, no bo ile razy w roku zakładamy ze świątecznym motywem jakąś koszulę, mówię tu o dzieciach. Jeszcze my, no to ja powiem Wam, koszulki świąteczne mam 3, 3 piżamy świąteczne i ja wszystko po okresie świątecznym pakuję, piorę Sobie wszystko pakuję i wynoszę na strych. I to wszystko czeka aż do następnego roku, dlatego ja mogę takie świąteczne koszulki i piżamki nosić kilka lat z rzędu. I tak się rozmiarowo też nie zmieniam, żeby ich nie móc nosić. Natomiast dzieci, za rok ta koszula już nie będzie dobra na Ignasia. Rok temu popatrzyłam na koszulę świąteczną, którą odłożyłam i teraz sprzedawałam w ogóle na Vinted. To był rozmiar 140, a teraz 1,52 m. No więc za rok będzie już 1,60 m coś, taka prawda. Granatowa koszula, zobaczcie, jaki ma świetny motyw, bo nie dość, że świąteczny, to jeszcze mamy te pady, czyli dla małego gracza. Cała granatowa, w takie Mikołajki, bardzo prosta, ładna, elegancka, rozmiar 152 HM. Więc Ignacy mój już jest przygotowany na święta, bo spodnie założy, on ma takie fajne spodnie z kantem, ale tu nawet dżinsy by fajnie wyglądały. Jak się nie umorusa, a raczej myślę, że nie, to już jest duże dziecko, to nawet pierwszy dzień świąt w gości będzie mógł w nich iść i nawet założyć sobie, mam takie fajne dla niego chinosy, tak się mówi na te spodnie, takie proste, czerwone. I też będą świetnie wyglądały do tej koszuli. A Łucja, mówię, też w granacie będzie, więc moje dzieciaki będą w granacie. Mąż prawdopodobnie w koszuli w kratę, śmieję się, że on jest co roku w koszuli w kratę, bo ma 3 piękne koszule w kratę i zakłada je tylko na święta, dlatego nie ma co mu nawet kupować nowego. I tyle, kochani, tyle co chciałam Wam pokazać. Zmywam paznokcie, a my widzimy się za chwilę. Jestem z moim całorocznym świątecznym kubkiem. Słuchajcie, zrobiłam sobie herbatę. Tą zimową. Jeszcze nie widzieliście food haulu. Dzisiaj oglądacie vlog, jutro będzie food haul z dziś. I jest bardzo dobra, więc to, co będę Wam pokazywała jako nowinkę jutro w filmie, to możecie już wiedzieć, że jest bardzo dobra. Mam tu pół ogórasa i postanowiłam sobie, siedząc przy Was, wszystko poobierać, czyli ogórka, pół ogóra wystarczy, bo to tylko mizeria, słuchajcie, dla Ignacego, bo on najbardziej lubi, dlatego chciałabym, żeby cały obiad zjadł, więc robię mu z pół ogórasa, do tego koperek, skyr, bo jeszcze posiadam, mimo że nie kupiłam dzisiaj, skyr i co? Sól, pieprz. Natomiast dla Łucji gotuję brokuła, a robię, słuchajcie, kotlety z kurczaka i ziemniaki. I to wpadło mi do głowy, po prostu kupiłam piersi z kurczaka dzisiaj świeże, więc stwierdziłam, że czemu nie. Więc tak, a mój mąż w ogóle nie chce jeść, mówi, że nie będzie jadł dzisiaj obiadu, że mu zrobię jakąś sałatkę fajną, więc akurat kurczaka wyciągnęłam więcej, nie mroziłam w sensie go jeszcze, to zrobię mu sałatkę z kurczakiem, będzie bardziej pożywna i ja sama taką chętnie zjem dzisiaj na obiad. Więc my z mężem, taka dzieciaki, ziemniaki, kurczaki i ogór i brokuł. Okej, obieram ziemniaki i sobie chwilę tutaj do Was pogadam i powiem Wam, że zebrałam przed chwilką książeczki, bo wszystkie już wyczytałyśmy, druga seria nasza książeczek wyczytana z biblioteki, a dzisiaj jest biblioteka otwarta, bo u nas jest 3 razy w tygodniu, więc Ja wezmę książki, jak będę wychodziła po Łucję, odniosę je już do biblioteki, żeby z nimi się nie ciągnąć, wiecie, na autobus. Pójdę po dzieciaki. Ignacy do domu od razu nie wraca, bo on dzisiaj się umówił z dziadkiem, więc on prosto z autobusu idzie do dziadka, a ja Łucję zgarnę i żeby nie była smutna, że ona nie idzie, bo chłopaki mają po prostu dzisiaj taki męski plan jakiś, więc Łucja jest tam zbędna i niepotrzebna, a babci nie ma, bo jest w pracy. Więc Ignacy sobie pójdzie, a ja Łucję zabiorę, powiem, że książeczki oddałam, idziemy do biblioteki wypożyczyć coś nowego, bo już nie mamy co czytać. Powiem Wam, że z tych wszystkich książek, które ostatnio przyniosłam, to to, co Łucja wybierała, to są takie głupotki, wiecie, piękne okładki. O tym ona się sugeruje, wybierając książkę. Natomiast ja wybrałam taką historię o Jerzyku, jest przepiękna, już dwa razy przeczytałyśmy tą samą książkę, bardzo ładna historia, Łucji się bardzo podobała i na pewno dzisiaj Łucja wybierze coś ze względu na okładkę, ale ja wybiorę właśnie takie grubsze pozycje już do czytania, konkretniejszego, nie te cieniutkie książeczki. Więc tak, i muszę iść do paczkomatu nadać paczkę, bo wczoraj sprzedałam i grę planszową i jeszcze zestaw kosmetyków. Jedna osoba wzięła, więc to wszystko muszę wysłać i odebrać paczkę. Przyszła Łucji sukienka. To jeszcze, słuchajcie, pokażę Wam książeczki, jakie wybierzemy i pokażę Wam sukienkę, która przyjdzie. Od razu będę musiała ją schować. Bo Łucja to jest takie dziecko, że Ignacy zobaczył koszulę, mówi, no fajna. No i wiadomo, że nie pali mu się, żeby ją zakładać. A moja córa to jest prawdziwa dama. Ona od razu będzie chciała ją założyć, usta malować, koronę wkładać, wiecie, być gotowa na imprezę. Ojej, jej, jej, za dużo tych ziemniaków. To jest porcja i tak za duża dla moich dzieci, jeżeli chodzi o ziemniaki. Ignacy jest ziemniaczany, bardzo lubi ziemniaki, Łucja w ogóle ziemniaków nie je. No a dla samego Ignacia to wiadomo, Łucja, bo ja mówię Łucja, ziemniaki, kurczak. Łucja to trzeba liczyć kurczak, brokuł, kurczak, mizeria, w tą stronę. Ona w ogóle ziemniaków jej nawet na talerz nie wkładam. Więc tak, no ale w ogóle poza tym Łucja je normalnie w przedszkolu posiłki, więc to jest mały głodomorek, bo ona bierze śniadaniówkę ze śniadaniem i je śniadanie w przedszkolu, rozumiecie? Je obiad w przedszkolu, podwieczorek zabiera do domu, bo już nie ma na niego miejsca, przychodzi tutaj, zjada obiad i szuka jeszcze. Mamo, pokroisz jabłuszka, dasz arbuza. Dobrze, wszystko dzisiaj kupiłam, mega się cieszę, bo i przekąski takie typowo, wiecie, kupne, ale też dużo owoców, więc będę miała czym dzisiaj dzieciaki częstować. A wczoraj tak mi miło było, bo pieczywa nam zabrakło w domu, na Instagramie Wam mówiłam, a my nie lubimy pieczywa z naszego sklepu takiego wioskowego. No i mówię, zanim na zakupy pojedziemy, upiekę po prostu swój pszenny chleb. No i upiekłam ten chlebek, ale taki z mąki pszennej, ale chlebowej. On jest wtedy tak grubo mielony i mimo wszystko jest taki, wiecie, no inny troszkę niż taki z typowej tortowej mąki. No i tak smakował dzieciakom wczoraj. Ignaciowi robiłam jeszcze do szkoły dziś kanapki, Łucji zresztą też taką malutką kanapeczkę, że Ignacy mówi, nie kupuj nam już bułek, tylko piecz chleb. Ja mówię, dobra, dobra. I tak kupię bułki, bo wiecie, pomrożę je, ale i tak zrobiłam. Ale chlebek jutro znowu będę swój piekła, bo taki mały kawałek nam został.
Zostawiam Wam kartę z odnośnikiem do filmu z chlebem. Tam się nic nie robi. Jaką mąkę macie, z takiej robicie. W sensie macie drożdży 40 gramów, 400 ml wody, nie pół litra, chyba 400, już teraz nie pamiętam. Takiej letniej wlewacie do drożdży, tylko mieszacie łyżką i wszystko wlewacie do gotowej mąki. Możecie mieszać mąkę 300 gramów jednej, 200 jednej, 400 jednej, 100 czy z 500 gramów jednej mąki. Więc ja wsypałam 500 gramów, te 40 gramów drożdży, 400 ml wody, jedna łyżeczka cukru, jedna łyżeczka soli. Koniec, mieszamy ręką. Możecie dosypać sobie ziaren, jeżeli macie ochotę, jeżeli nie. Wylewacie do foremki, wzrasta, rośnie w piekarniku, piekarnik na 80 stopni i czekamy, aż urośnie do rantów blaszki tej keksówki i dajemy na 200 stopni. 50 minut, gotowy, przepyszny chleb. Zawsze wychodzi, a mieszamy go po prostu łyżką, więc super ekstra. No i co? I ja się, słuchajcie, będę z Wami żegnać, bo my się tu już pewnie, prawdopodobnie nie zobaczymy, nie zobaczymy się, bo przyjdę z sukienką. No to się teraz żegnam. Widzimy się, jak już wypożyczymy książeczki i odbiorę sukienkę. Dobra, książki gotowe do oddania, to o tym mówiłam. Przygody Jerzyka spod jabłoni, przepiękna bajka, naprawdę taka miła historia, przemiła. Dwa razy udało nam się przeczytać, bo Łucji się tak podobało. Pięknie ilustrowana, ale przede wszystkim taka fajna, mądra, miła, przyjemna, naprawdę cudowna historia o Jerzyku spod jabłoni. Polecamy. Alicja, oho, ho, ho, Gołąb, Ungenhauer Gołąb, chyba. Chyba tak, ale dobra. Pomijam już to nazwisko, sami widzicie. Super, super. Zobaczę, czy coś z tej serii też jest. Czy ta pani coś jeszcze napisała, bo bardzo nam się podobało, a to reszta to takie trochę głupotki. Więc się mamusia się skupi na wybieraniu książek mądrych do czytania, a Łucja na tych, które ładnie wyglądają, standardowo. Trochę tu ciemno, a ja właśnie wychodzę. Książki i paczka gotowa. Uciekamy do biblioteki potem z paczką. Powiem Wam, że mega są te buty, mega, nic nie widzicie przez paczkę. Ale naprawdę takie wygodne kapcie, jakbym była w kapciach. Dobra, nie przedłużam, kochani. Biblioteka, paczkomat i po dzieci. Zostało mi 6 minut, żeby załatwić to wszystko, więc lecę. Wróciłam z sukienką do domu. Patrzcie, jaka cudna, granatowa, taka karda. Może tu nie ma motywu świątecznego, ale te gwiazdy, te tańczące króliczki, no wygląda magicznie. Iście magicznie i tak, taka, no nie wiem, taka nocna. Myślę, że będzie pięknie Łucja wyglądała w niej. No i taką sukienkę właśnie kupiłam na Vinted dla Luci i jestem zachwycona. Z tyłu na zameczek, super. I już pokażę Wam, co wypożyczyłyśmy.
Oczywiście z głupotek, które Łucja wybrała, Toy Story 3 oraz Za dużo miodu Kubusia Puchatka, dzisiaj tylko dwie. A ja wybrałam 20 bajek do czytania dzieciom przed snem. Tutaj mamy, o, Claude, tak się czyta, Monet i jego magiczny ogród. Więc tak, o, dobra. Potem mamy Tajemnicza ścieżka, opowieści z parku Percy'ego. Też ciekawa pozycja. Jesteś moim przyjacielem. Kocha, lubi, szanuje. O uczuciach, tak. I Tupcio Chrupcio, bo lubiłyśmy tą serię, więc stwierdziłam, że zobaczymy. Nie znamy tego, nie dam sobie dokuczać. Zobaczymy, czy fajne, czy nie. Ot i tyle. Ale w tej chwili, kochani, ja się z Wami żegnam. Jutro mamy sprawdzian z historii, w sensie Ignacy. On chce na razie teraz odpoczynek. Ja idę zjeść, położyć się też odpocząć. Dzieci mają czas na odpoczynek. Wiadomo, że też dla nich przedszkole i szkoła to praca, więc niech one też odpoczywają. Ja też muszę oddech złapać, trochę nogi wyciągnąć. No, potem zmyję makijaż na luzie, położymy się z Ignasiem na łóżku, powtórzymy materiał z historii i tyle. Lekcję już sobie sam poodrabia, ale teraz 2 godziny przerwy i dzieci mają. I ja. No ja tak trochę przerwy, a trochę montowania właśnie dla Was tego filmu, żebyście jeszcze dziś go mogły obejrzeć. Dobra, kochani, to tyle. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się na pewno jutro. Pa!